Hi guys! Today we'll talk about the word have. Dzisiaj porozmawiamy o słówku have, jednym z najważniejszych słówek w języku angielskim, słówku wytrych, który otwiera drzwi do swobodnej komunikacji, bo ma tak mnóstwo zastosowań, że tylko dobra znajomość tego słówka powoduje, że zaczynasz swobodnie się komunikować, nawet, nawet nie znając innych słówek. Dlatego trzeba to słówko znać. Natomiast tu pojawia się problem. Have has got multitude of meanings. Have ma bardzo wiele znaczeń w zależności od tego, w jakim stoi kontekście i kiedy go używamy. I może na przykład tutaj, tu napisałam tylko cztery z dwudziestu czterech, tak? Mamy gościć, mamy zerknąć, mamy jeść i mamy czegoś po dziurki w nosie. Wszystko to powiemy używając właśnie słówka have. Do tego słówko have, kochani, powoduje serię dużych, dużych problemów z pytaniami. Jak pytać używając have? Jak pytać stawiając have na początku pytania? Jak pytać stawiając have na środku pytania? Jak to zrobić dobrze i brzmieć jak ktoś z tej epoki, bo bardzo często sposób, w jaki stosujecie, już dawno nie funkcjonuje. Także jeśli chcesz nauczyć się dobrze pytać z have, a jednocześnie poznać sekrety słowa wytrych, zapraszam Cię serdecznie do naszej zabawy. Kliknij na link powyżej lub poniżej, w zależności od tego, gdzie oglądasz ten film. Zapisz się do naszego quizu, a ja zapraszam na webinar. W trakcie webinaru będziesz ćwiczyć dokładnie użycie tego słowa i będziesz również ćwiczyć, jak sprawnie i grammatically correct create sentences and questions with have. I'll see you soon.